Orientacja seksualna. Ostatnio wchodząc do sklepu rozmawiałem przez telefon z pewną bliską mi osobą. Stwierdziłem w sposób banalny, że chciałbym zorientować się, ile kosztuje pewien produkt. I wtedy zadałem sobie pytanie, co właściwie oznacza termin orientacja? To znaczy, skąd to się wzięło, bo uderzyło mnie, że z czymś to mi się kojarzy. I skojarzyłem, że orient to wschód, więc orientacja to zapewne orientacja kościołów i orientowanie kościołów na wschód, przypominając już sobie właściwie, czy na Jerozolimę, czy też na wschód jako miejsce przyjścia Chrystusa. Zdając sobie sprawę z takiej właściwie sakralnej genezy terminu orientacja, czy też czasownika orientować się, uświadomiłem sobie, jak perwersyjnym określeniem jest, jak perwersyjnym terminem jest orientacja seksualna. Jedną kwestią jest to, o czym zapewne jeszcze kiedyś usłyszycie, że nie wierzę w istnienie czegoś takiego jak orientacja seksualna. Oczywiście jest to pewne uproszczenie z mojej strony w tym momencie. Ale inną kwestią jest fakt, że wybrano bodaj najbardziej kontrowersyjne z możliwych zestawień dla określenia tego zjawiska. A to wyrażenie nie jest jedynym takim kontrowersyjnym tworem funkcjonującym zarówno w języku potocznym, jak i w przestrzeni publicznej. Co jeszcze zatem? O tym oraz o mojej teorii ewolucji i dewolucji języka w nowym odcinku Twitterowo. Zapraszam Was. Ilość. Ilość i liczba. Nie zdarza nam się mówić liczba tej mąki, ale za to zdarza nam się mówić ilość tych pingwinów. Dlaczego? No właśnie, to dobre pytanie, bo ilość zarezerwowana jest dla istności niepoliczalnych, zaś liczba wprost przeciwnie, dla policzalnych. I o ile w jedną stronę, to znaczy nie nazywamy niepoliczalnych określeniem liczba, o ile w tę jedną stronę ten błąd nie jest popełniany, to w drugą stronę już bardzo chętnie. Jeszcze inną kwestią są kosmiczne wojny.
Jakiś absurd rodem z kosmosu.
Kosmos źródłowo jest terminem przeciwstawnym do chaosu. Kosmos oznacza porządek, ład, a chaos oznacza chaos, oznacza bezład. Ale ostatnimi czasy kosmos zaczął pojawiać się wszędzie, oznaczając, no właśnie, chaos.
Rodem z kosmosu.
I w tym momencie kwestia naprawdę istotna. Ktoś powie, mój drogi, język to dynamiczna, wciąż ewoluująca struktura.
Nie istnieje coś takiego jak jednoznacznie i trwale zdefiniowane pojęcia. To anachronizm. Oczywiście zarzut anachronizmu na końcu był już pewną hiperbolizacją stylu lingwistycznych postępowców, jednakże pozostałe wygłoszone tam tezy są czymś często spotykanym. I tutaj być może Was zaskoczę, bo pomimo tej igły wbijanej w strukturalistów ewolucjonistów, sam wcale nie jestem zwolennikiem substancjalistycznych teorii, substancjalnie ujmowanych znaczeń, raz zdefiniowanych i na zawsze prawdziwie oznaczających to samo wyrazów. Uważam, że zarówno taki lingwistyczny substancjalizm, jak i skrajny strukturalistyczny ewolucjonizm w dziedzinie języka są tylko dwoma podejściami analitycznymi, dwoma narzędziami, które możemy odpowiednio lub nieodpowiednio wykorzystywać. Na pewno jednak, w przeciwieństwie do lingwistycznych ewolucjonistów, nie uważam, iż rozwoju języka nie można oceniać, iż nie można go wartościować. Tutaj jednak ktoś powie, no cóż, więc nie jesteś zwolennikiem trwałych definicji i jednocześnie twierdzisz, że ewolucję języka można oceniać? No oczywiście, że tak, bo jak zwykle mam własną teorię. Teoria ta opiera się na badaniu stopnia synonimizacji języka. Oczywiście przeprowadzenie takiego ogólnego badania byłoby czymś niezwykle trudnym, ale pewne tendencje na pewno mogą rzucać się nam w oczy. Czym byłaby ta synonimizacja? Chodziłoby tutaj o zanikanie różnic między wyrazami. Innymi słowy, jeżeli pewne wyrazy, które kiedyś znaczyły coś innego, nagle zaczynają oznaczać to samo, to znaczy, że zgubiliśmy jakąś subtelność, że zgubiliśmy jakąś być może niewyraźną, ale jednak istotną różnicę, dla której istniały dwa wyrazy. To znaczy, że jeżeli w języku pojawiają się na szeroką skalę takie tendencje do zastępowania jednych wyrazów innymi, to możemy ocenić to jako dewolucję języka. Do zjawiska, o którym powiedziałem, zaliczyłbym również tak zwane impotentne słowotwórstwo, czyli powstawanie wyrazów, które właściwie nic nowego nie oznaczają. Więc kryterium dobrego słowotwórstwa byłoby to, by taki nowy wyraz, nowe słowo odkrywało przed nami jakąś nową przestrzeń, coś, czego nie umieliśmy ująć, lub też jakąś nową przestrzeń tworzyło. Wtedy można powiedzieć, że nasz język się wzbogaca, czyli ewoluuje. Osobną kwestią jest odkrywanie nowych, subtelnych różnic między wyrazami. Czyli mieliśmy już dwa wyrazy, które w jakiś sposób odróżnialiśmy, ale wykryliśmy się, dlaczego jeszcze one różnią, dlaczego pula znaczenia jednego wyrazu, dlaczego zakres znaczenia jednego wyrazu jeszcze bardziej rozmija się z drugim. Jakie są jeszcze subtelne różnice? Bo poprzez wykrywanie tych różnego rodzaju subtelnych różnic wzbogacamy nasze rozumienie świata, czy też wzbogacamy nasz świat. To tyle właściwie, jeżeli chodzi o moją koncepcję. Możecie napisać w komentarzach, co o niej sądzicie. Zapraszam Was oczywiście do zasubskrybowania kanału i do oglądnięcia drugiego, chyba najbardziej merytorycznego, tak podejrzane jest to wyrażenie, materiału na moim kanale, czyli tego o prawdziwej demokracji. Teraz dziękuję Wam wszystkim i pięknego czasu.